Czy zdarzało Ci się pomyśleć, dlaczego ja to wszystko robię? <laughs> Te medytacje, afirmacje, kursy, książki, warsztaty. Czy miałaś wrażenie, że pomimo tej całej pracy coś w tobie nadal jest niedokończone? Jakbyś ciągle była w drodze, ale dokąd? Do siebie? <laughs> I właśnie tu zaczyna się prawdziwy paradoks duchowej ścieżki. Bo z jednej strony jesteś już pełna, wystarczająca. Jesteś tym, czego szukasz. <laughs> Ale żeby to naprawdę poczuć, paradoksalnie musisz wykonać pracę, która ci pokaże, że nic nie trzeba było naprawiać. To tak jak w starej przypowieści. Przed oświeceniem rąb drewno, noś wodę, a po oświeceniu rąb drewno, noś wodę. Na zewnątrz może nie zmienić się nic. Wciąż gotujesz, sprzątasz, pracujesz, jesteś wśród ludzi, ale robisz to już z innego miejsca. Nie z napięcia, tylko z obecności, z prawdy, z miłości. Bo może właśnie o to chodzi, żeby nie uciekać od siebie, kiedy wszystko boli. Zostać przy sobie. Nawet kiedy płaczesz przy zlewie. Żeby gotować z czułością, nawet jeśli w środku masz chaos. Żeby być dla siebie. Nie tylko w medytacji, ale też gdy wyrzucasz śmieci, myjesz naczynia albo stoisz w korku. A jeśli nie wiesz, jak zacząć, zacznij od najprostszego. Zauważ, co w tobie woła o uwagę. I zamiast to naprawiać, usiądź z tym. Pooddychaj. Zapytaj, co naprawdę czuję. To jest pierwszy krok do pracy ze sobą. Nie walcz z tym, co trudne. Daj temu przestrzeń. Oświecenie to nie błysk. To moment, w którym w zwykłym dniu czujesz, że jesteś wystarczająca. Nawet jeśli płaczesz i masz wszystkiego dość. Nawet jeśli jeszcze nie wszystko wiesz. Po prostu jesteś i to jest święte. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.